Kim jesteś?
Jestem senatorem, czyli członkiem parlamentu. A parlament to jest takie miejsce, taka instytucja, w której senatorowie i posłowie ustanawiają prawo, czyli wymyślają przepisy, które później stosujemy na co dzień w życiu. O tym, jak wolno, jak nie wolno jeździć samochodem, ile powinien kosztować węgiel, no i różne te sprawy, które są ważne na co dzień dla, dla każdego.
Czy bycie senatorem jest fajne?
Mi się podoba, ale tak naprawdę to bycie senatorem to nie jest taki pomysł, który się tak po prostu realizuje, bo komuś chciałoby się być senatorem czy posłem. Senatorów i posłów wybierają dorośli ludzie i to jest ważne, czy im się podoba, że ja jestem senatorem, czy prawo, przepisy, które wymyślam, ustanawiam, są takie, jak oni by chcieli na co dzień. Ale dla mnie to jest bardzo ważna praca i dlatego uważam, że fajnie jest być senatorem, bo można pomagać ludziom.
Co to jest ta empatia?
To trochę tak jak sympatia. A sympatyczny ktoś to jest ktoś miły, ale żeby wiedzieć, że ktoś jest miły czy niemiły, trzeba potrafić odczuwać to, co on. I to jest właśnie empatia. Odczuwanie w taki sposób, jak gdybyśmy się wcielili w czyjąś rolę, jak gdybyśmy się na chwilę próbowali stać kimś innym po to, żeby zrozumieć, co on myśli, co on czuje, a kiedy już to zrozumiemy, to znaczy, że my jesteśmy też empatyczni, bo rozumiemy drugiego człowieka.
Po co mi empatia?
Empatia jest po to, żebyśmy mogli zrozumieć drugiego człowieka, a właściwie zrozumieć, dlaczego on się zachowuje tak, jak się zachowuje, dlaczego on robi to, co robi, bo dzięki empatii możemy spróbować odczuwać i myśleć tak jak on. A kiedy będziemy już to potrafili, to będziemy mogli z tym kimś współpracować, razem się bawić, razem rozwiązywać zadania, być razem i żyć z sobą. Po to właśnie jest potrzebna empatia.
Czy muszę wszystkich lubić?
Ja nie wszystkich lubię, przyznaję się. Ale to nie znaczy, że jestem dla nich niemiły, a przynajmniej staram się nie okazywać tego, że kogoś nie lubię, bo to po prostu Powoduje jakieś takie nieprzyjemne sytuacje. Jeżeli kogoś nie lubię, to go raczej unikam. Ale nie musimy wszystkich lubić.
A ty jesteś empatyczny?
Czy ja jestem empatyczny? To najlepiej powiedzieliby ci, z którymi współpracuję. Ale staram się być empatyczny. Staram się wczuwać w sytuację innych osób i to jest bardzo potrzebne, zwłaszcza w mojej pracy w Senacie, dlatego że im więcej wiem o tym, co ludzie czują, jak funkcjonują, jak żyją, tym lepsze prawo, lepsze przepisy będę mógł tam tworzyć i przez to też im pomagać.
Jak się czujesz, gdy ktoś cię źle traktuje?
Kiedy ktoś mnie źle traktuje, to ja czuję się także źle i próbuję odsunąć się od tej sytuacji. Po prostu zająć się czymś innym, być z kimś innym, no po to, żeby nie być źle traktowanym, ale też staram się temu komuś, kto mnie źle traktuje, powiedzieć, co złego jest w tym, co on robi, co sprawia mi przykrość. Bo może po prostu nie wie, może nie rozumie, że traktuje mnie źle.
Czy można nauczyć się empatii?
Na pewno każdy, kto się rodzi, jest już empatyczny, stara się w taki naturalny sposób odczuwać to, co inni wokół. Ale to też jest trochę sztuka. Trzeba to w sobie pielęgnować, żeby, żeby tego nie, nie, nie stracić. Warto czasami trenować empatię, zwłaszcza kiedy spotykamy kogoś nowego. Warto pomyśleć, jak ten człowiek czuje się ze mną, albo w jaki sposób on żyje.
Czy z empatią się rodzimy?
Myślę, że rodzimy się z empatią, bo już małe dziecko, nawet niemowlak, odczuwa to, co inne osoby wokół niego. Mama, tato, siostra, brat. Ale im jesteśmy starsi, tym więcej mamy problemów różnego rodzaju i czasami gdzieś tą empatię gubimy trochę po drodze. Czasem jest tak, że myślimy tylko o sobie, a nie myślimy, co czują inni ludzie, w jaki sposób funkcjonują, żyją, więc dlatego rodzimy się z empatią, tak, ale warto ją w sobie pielęgnować, rozwijać.
Czy osoba z niepełnosprawnością jest gorsza?
Osoby z niepełnosprawnościami to nie są gorsi ludzie. Często jest tak, że jeśli ktoś czegoś nie potrafi, to jednocześnie ma jakieś inne talenty. Jest bardziej wrażliwy albo sprawniejszy w niektórych sytuacjach. Osoby, które nie widzą, często mają wspaniały słuch. Są muzykami, kompozytorami. Wiele różnych znanych osób to osoby z różnymi niepełnosprawnościami i żadna z nich nie jest kimś gorszym. Ale nawet wtedy, kiedy osoba z niepełnosprawnością nie jest jakimś, jakąś postacią znaną, to wcale nie znaczy, że jest gorsza od innych. Jest troszkę inna, ale też może być fajnym kolegą i świetną koleżanką.